Dzień dobry, nazywam się Milita Nikonorov, jestem projektantką mody. Dziś mam dla Was odcinek, na który wiele osób czekało i o który mnie prosiło. Dzisiaj porozmawiamy o moich włosach. <laughs> Dokładnie porozmawiamy o tym, co przygotowałam dla Was, abyście i Wy mogły zadbać o swoje włosy. Jak obserwujecie mój Instagram, widzicie, że jakość i kondycja tych włosów się bardzo poprawiła na przestrzeni lat. Od takich mocno zniszczonych i ze średnim skrętem wyglądają tak jak teraz, są znacznie zdrowsze. I oczywiście nie będę ukrywała, że tutaj zmienił się mój tryb życia, moja dieta i wiele rzeczy, nawet moje podejście do pielęgnacji włosów. Po prostu dowiedziałam się, co z nimi robić, żeby wyglądały lepiej, jak dbać o włosy kręcone. I nie będzie to odcinek o tym, dlatego że każda z Was ma inny rodzaj skrętu, inne włosy i moje porady niekoniecznie mogłyby być dla Was adekwatne. Są od tego specjaliści, są eksperci, więc myślę, że oni Wam najbardziej pomogą. Jeżeli jesteście gdzieś ze mną na Instagramie, na Facebooku, to widzicie, że często odpowiadam na pytania, co ja z nimi robię, więc tam możecie sobie doczytać. Bo gdyż tych pytań jest tak dużo, że musiałabym poświęcić osobny odcinek typowo tylko na włosy. Oczywiście mnóstwo jest takich zapytań, gdzie chodzę do fryzjera, gdzie je tnę, farbuję i co z nimi robię. Tutaj Wam szybko odpowiem. Nie chodzę do fryzjera, sama je obcinam, sama je farbuję i naprawdę powiem Wam, że nie fisiuję aż tak bardzo, bo też pytacie się mnie, czy jakieś specjalne farby, czy farby, czy hennę. Ja naprawdę stosuję normalnych rzeczy, używam normalnych farb do włosów i nie chodzę do fryzjera, sama je ścinam. Pokażę Wam czym. Tym. Metoda ścinania włosów jest metodą hardkorową, bym nazwała, gdyż po prostu wycinam to, co mi się nie podoba. Jeżeli chcę mieć kształt włosów taki, jaki mniej więcej mam, to nadaję go sobie po prostu tymi nożyczkami krawieckimi. Wiem, że w ogóle fryzjerzy jak na to patrzą, to po prostu łapią się za głowę. No ale umówmy się, że mam takie włosy, że na nich błędów nie widać, więc po prostu mogę sobie na to pozwolić. Oczywiście nie róbcie tego z włosami prostymi, gdyż tam widać wszystkie niedociągnięcia. Ja po prostu znajduję sobie takie jakieś... Widzicie się jakoś tak w miarę... Mam lusterko daleko, więc wydaje mi się, że jest ładnie. Ale załóżmy, że nie podobałoby mi się, jak tutaj gdzieś coś leży, to wycinam, to sobie nadaję sobie taki kształt. Jak chciałam mieć grzywkę, to sobie ją obcięłam. Tylko nie robię tego tak, wiecie, na mokrych włosach i na pałę, tylko po prostu kiedy mam włosy już ułożone, najczęściej kiedy właśnie są dopiero świeżo umyte, wtedy sobie je obcinam. Nie będę Wam mówiła o kosmetykach, dlatego, tak jak wspomniałam wcześniej, w zależności od tego, jaki jest rodzaj skrętu, różne odżywki, różne rzeczy bardziej pasują lub mniej, niektóre za bardzo obciążają włosy i będą, jeżeli ja polecę Wam to, co używam, to będziecie rozczarowane, gdyż Wasze włosy nie będą wyglądały tak jak moje. Ale powiem Wam, co robię, żeby te włosy wyglądały Jak najlepiej po prostu na co dzień, kiedy już jesteście po tej całej pielęgnacji, użyjecie swoich ulubionych odżywek, stylizatorów. Moje włosy po prostu na noc są pakowane w czepek. Bardzo poproszę o mój czepek. Serdecznie dziękuję. Bardzo dawno temu uszyłam dla siebie czepek z bluzki jedwabnej i nosiłam go, jak szłam spać. No ale on był taki trochę, wiecie, groteskowy jak dla mnie. Śmiać mi się chciało, Dominik mówił na mnie, że wyglądam w nim jak pieczarka. Ale on rzeczywiście zdawał egzamin, gdyż włosy nie były rano napuszone, nie były jakieś pozgniatane, nie w taki sposób, jaki bym chciała. No i go nosiłam. No ale potem jeszcze problemem było to, że na przykład jeżeli podczas mrzawki albo jakiejś takiej wilgotnej pogody, deszczu wychodziłam na zewnątrz, no to te włosy już były no, nie takie, jak sobie życzyłam. Najczęściej to się działo na przykład jak się spieszyłam do pracy albo do Was na nagrania, musiałam wyjść z psem, a było wilgotno, padał deszcz. No i wtedy też zakładałam ten czepek i wyglądałam, no tak wiecie, dziwnie, bo on był, no nie wiem, po prostu nie czułam się w nim najlepiej, gdyż miałam takie wrażenie, że on jest po prostu tylko czepkiem do spania. Zakładałam też na niego kaptur, więc jeżeli macie moje bluzy, to na pewno zauważyłyście, że ten kaptur jest trochę większy, bo on jest przewidziany do tego, żeby właśnie go nosić jeszcze ochronnie na włosy. No i tak kombinowałam, kombinowałam, aż w końcu wymyśliłam sobie czepek, który jest uszyty z mikrowłókna, czyli z mikrofibry, czyli z takiego materiału, który jest bardzo przyjazny dla włosów kręconych, nie powoduje ich puszenia, nie psuje ich skrętu i jest naprawdę przewiewny i bardzo miły w dotyku. Jest to ten sam materiał, z którego szyję sukienki. Chciałam, żeby ten czepek nadawał się zarówno na noc, kiedy idę spać i żeby on trzymał te włosy w ryzach i żeby rano się nie budzić z takim, wiecie, rozproszonymi po całym świecie włosami, ale też chciałam, żeby w momencie, kiedy będę musiała wyjść na jakąś gorszą pogodę, na deszcz, na mrzawkę, żeby on spełniał takie zadanie ochronne, żebym do pracy dotarła w jakimś takim stanie mniej więcej, no takim, żeby móc się pokazać ludziom. Dlatego ten czepek jest w ogóle dwustronny, żeby dodatkowo chronić, ale że to jest mikrowłókno, więc można sobie spokojnie w nim spać. Ja oczywiście go bardzo długo testowałam, zanim dzisiaj usiadłam, żeby Wam go pokazać. I co jest fajne, można go nosić na kilka sposobów, bo zobaczcie. Jeśli się go założy w taki sposób na włosy, nie wiem, czy ja urodziwie wyglądam, może nie, ale można go nosić bardziej jako taki berecik.
Oczywiście możecie dobrać sobie print do koloru płaszczyka czy kurtki. One są po dwóch stronach z różnymi printami, więc możecie sobie kombinować. I to jest nawet takie wyjście, wiecie, no takie jeszcze nie jest taka straszna pogoda, ale trochę grzeje w głowę. Znaczy może ochrania, bo to jest w ogóle taki fajny materiał, że potem jak zdejmujecie czepek, to właśnie najlepiej jest sobie w ten sposób zrobić. O i tutaj możecie przy okazji ludzie, którzy mnie zaczepiają ciągle i się mnie pytają, czy ja mam włosy naturalne, czy doczepiane, czy jakieś zgrzewy, czy coś, nie znam się na tym, bo tam jakieś się wplata te włosy, to proszę, tak, one są naturalne, bo będziecie widzieć, za chwilę będę je układać. Nie mam żadnych zgrzewów, żadnych doczepów, ani peruki, bo jeżeli chodzi o perukę, to odkąd się urodziłam jestem... Najpierw moja mama z babcią były posądzane o to, że zakładają dziecku perukę, a później, no generalnie to się zdarza bardzo często, nie znoszę, kiedy ludzie do mnie podchodzą i się pytają, czy mogą dotknąć te moje włosy i wtedy patrzą, nie? Czy to proszę, wszystko jest moje. Okej. Pokażę Wam teraz następną metodę, czyli metodę spania. Zakładamy czepek sobie, już chowamy włosy do środka. Zobaczcie, czepek ma taki rozmiar, że moje włosy, które są długości takiej raczej średniej, ale są bardzo, bardzo gęste, ładnie się w niego chowają. Jeżeli macie dłuższe, to również, ponieważ włosy ładnie się dopasowują. Początkowo zrobiłam ten czepek mniejszy, ale absolutnie mi nie weszły w niego włosy. Ale założyłam też ten czepek na głowę Dominika i też było ok. Jest to taka, wydaje mi się, długość, czy taka objętość tutaj ok. I to jest taka wersja do spania. No i widzicie, tak się prezentuje, jakbym chciała mieć na drugi dzień ładne włosy. I muszę Wam powiedzieć, że bardzo często jest tak, że te włosy na drugi, na trzeci dzień w moim przypadku są ładniejsze, gdyż czepek je troszeczkę jakby zgniata ten splot, nie splot, skręt i włosy się robią troszeczkę krótsze, ale jednocześnie bardziej skręcone. I pokażę Wam filmik, jak wyglądały moje włosy podczas sesji zdjęciowej trzeciego dnia od mycia, kiedy w ogóle nie było robione żadnych specjalnych eksperymentów, po prostu chroniłam je nad morzem czepkiem i zarówno w nim spałam, jak i wyszłam sobie z psem na spacer wieczorem, kiedy już była taka dość wysoka wilgoć, również zabezpieczyłam włosy czepkiem i zobaczycie sobie, jak one naprawdę bardzo dobrze się prezentowały. No i oczywiście jak czepek zdejmiecie, To one będą miały taki dość śmieszny kształt. Oczywiście teraz jeszcze nie jest takie aż ha, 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 ale jak po całej nocy włosy będą trochę takie wyglądały, jak <laughs> ja uwielbiam to określenie od ludzika Lego, są wtedy taka piłeczka. Bierzecie sobie je w dół, troszeczkę trzeba ułożyć. No i ja, jeżeli już jest to na przykład ten trzeci dzień od mycia, mam taki spryskiwacz z wodą, który ma naprawdę tylko wodę, gdyż już wszystko jest na tych włosach. Mamy te wszystkie stylizatory, nie trzeba im więcej dokładać, chociaż czasami mieszam sobie tą wodę na przykład albo troszeczkę dodaję do niej kremu, którego używam do włosów, albo żelu, mieszam to razem, czy jakiegoś olejku, żeby się, na przykład jeżeli bym chciała, żeby bardziej się błyszczały, czy jakoś tak trochę lepiej wyglądały, no różne rzeczy robię, ale najczęściej to jest tylko zwykła woda. Spryskuję sobie je i jeszcze raz ugniatam, czasem również jeszcze dodatkowo podsuszę, jakbym chciała szybko dyfuzorem. Tutaj też mnie często pytacie o ten dyfuzor, czy ja używam, czy... No, najfajniej byłoby nie używać niczego do włosów, ja o tym wiem, ale ja nie mam na to czasu, gdyż moje włosy schną kilka godzin. Nawet bardzo długo schną z dyfuzorem. Kolejną wersją, taką wydaje mi się bardziej na co dzień, jeżeli będzie chłodniej, będzie właśnie trochę gorsza pogoda, będziecie chciały fajnie się zaprezentować, to oczywiście, tak jak mówiłam, czepek jest dwustronny, nie tylko po to, żeby bardziej chronił, ale również po to, żebyście miały więcej możliwości dobrania sobie swojego ulubionego czepka i żeby dobrać go do swojego ubrania. I ja bardzo lubię łączyć go z szarfą, opaską, które są również w moim butiku. I żeby... Możecie oczywiście założyć go również w tej wersji takiego tego czepka a la pieczarka i sobie obwiązać, ale możecie też zrobić sobie kitkę. No niechaj będzie taka ta kitka. Założyć sobie czepek. Wtedy ta kitka go trochę wypcha. Widzicie? Jest taki... O, możecie sobie nawet kombinować. Teraz mam głowę jak z kreskówki. Jeszcze mam grzywkę, jakbym tą grzywkę schowała sobie razem z kitką, to może jeszcze byłoby lepiej, ale jak widzicie, on ma już teraz nie taką formę pieczarki, tylko aliena. Więc i wtedy dokładam sobie opaskę. Trochę sobie taką tutaj lepiej przestrzeń zrobić, w sensie, żeby było gdzie tą opaskę położyć. I tutaj możliwości wiązań tej apaszki na turbanie jest bardzo dużo i oczywiście nie będę o tym robiła filmu, gdyż możecie sobie włączyć filmik z opaskami i zobaczyć, bo tutaj będą podobne rozwiązania. Widzicie, trochę mi ta grzywka za bardzo wypycha, mogłam ją schować.
To jest nawet brzydka kokardka, niekoniecznie ładnie ułożona, ale to już jest taki bardziej turban. Wygląda, zobaczcie, bardziej jak turban. Jest taki rzeczywiście możliwie bardziej znośny do wyjścia na zewnątrz. I <laughs> wypadły mi włosy. Żeby włożyć to wszystko do środka, czasem trzeba popracować. No chyba że ktoś chce sobie tak stylizować i wyciągnąć go specjalnie jakieś kosmyki, to bardzo proszę. Tutaj oczywiście możecie sobie robić supełki. Możecie dobierać sobie opaski pod kolor lub w ogóle w jakimś innym deseniu. Jak lubicie. Możecie bardziej sobie tutaj wypchać kitką, będzie trochę wyżej. Naprawdę macie dużo, dużo możliwości, jak to nosić. I powiem Wam, że zrobiłam test. Chodziłam w tych czepkach i nawet w takich jak najbardziej jaskrawych. W zielonym. Zakładałam teraz do płaszczyka, jak była taka średnia pogoda. Nikt się ze mnie nie śmiał, nikt nie zwracał na mnie uwagi, ja specjalnie tak, wiecie, paradowałam, więc nie jest to coś, w czym możecie się czuć głupio. Raczej wygląda się ładnie. Dobierzcie sobie kolor tak, żeby Wam jak najlepiej pasowało. No i teraz zdejmiemy. Będzie śmiesznie. No nie jest aż tak bardzo śmiesznie, jest poczochrane tylko trochę. Ono jest tropikalny, pomarańczowo-fioletowy i do niego też możecie dobrać sobie apaszki, tak jak będzie Wam się jak najbardziej podobało. Ale możecie sobie w ogóle, tak jak powiedziałam, w ogóle nosić jak chcecie. Zobaczcie, wersja <laughs> z tych moich włosów to już w ogóle nic nie będzie. Wersja artystyczna na paryżankę, malarkę.
Pozwól mu tu, moja droga, namaluję cię.
Wersja na pieczarkę. No i widzicie, ja w ogóle wkładam te włosy tutaj, ciągle nimi jakby szuram o ten materiał i nie elektryzują się, nie są napuszone bardziej, bo na przykład bawełna by spowodowała to, że gdyby była w środku i by na przykład przez całą noc te włosy tam się o nią pocierały, to by po prostu były rano bardzo spuszone. Oj, widzicie, mogę sobie teraz na przykład na pieczarkę założyć.
Supeł za duży. O, taki może być. No i chowam sobie to pod spód. Chyba dzisiaj mam za gęstą grzywkę i ona mi tutaj wszystko... No i tutaj możecie sobie tak, supełek nosić na środku, po bokach, no gdzie sobie chcecie. O, jak widzicie, jak już się z tym uporałam, to wygląda to mniej więcej tak. Lubię nosić do tego takie duże złote kolczyki. Bardzo często noszę w ogóle dużo biżuterii i chyba, jak widzicie, nie jest to jakieś tam mega ekscentryczne. Jest po prostu fajna, ochronna, można powiedzieć, czapka, czepek. No naprawdę, tutaj jest tak wiele możliwości, jak możecie sobie go wykorzystać i na pewno nie będziecie się złościły w pracy, że siedzicie z jakimiś oklapniętymi włosami. Dodatkowo możecie na to oczywiście jeszcze założyć kaptur. A muszę Wam powiedzieć, że jak już jest tragiczna pogoda i oczywiście najczęściej taka jest taka pogoda najczęściej, jak muszę przyjść i nagrać dla Was film, a chciałabym oczywiście prezentować się w miarę możliwości jak najlepiej, no to wtedy złośliwość pogody powoduje to, że jest brzydko. No więc jak już jest tak tragicznie, to wtedy zakładam sobie jeszcze foliowy czepek pod spód i to nie jeden, a dwa albo i trzy, ponieważ w jeden taki foliowy czepek umyte moje włosy w ogóle nie wchodzą, nawet mokre nie wchodzą, muszę zawsze mieć dwa, jeżeli nakładam sobie odżywkę. No i wtedy dopiero nakładam ten, ale rzeczywiście ta moja podróż z domu do pracowni jest krótka, więc mogę sobie na to pozwolić, a wiem, że po prostu one mi na pewno się nie zniszczą, te włosy i to jest taka moja ekstremalna porada, jeżeli naprawdę musicie przejść jakiś kawałek i parasol wcale Was nie ochroni, bo czasem jest tak, że jest jeszcze wiatr i ta woda po prostu zewsząd na Was kapie. Oczywiście, słuchajcie, to są te czepki i te szarfy oczywiście są również wspaniałe dla osób, które mają proste włosy, gdyż no nie jedna z nas chciałaby włosy ochronić przez noc albo po prostu chciałoby, żeby się nie elektryzowały. No jeżeli śpicie bez czepku, no to bez czepku, <laughs> bez czepka to wtedy też warto może zainwestować w jedwabną poduszkę. No ale mimo wszystko ja bardzo lubię te moje czepki i bardzo się cieszę, że te się sprawdziły z tych materiałów, gdyż możecie, tak jak przed chwilą widziałyście, nosić sobie je od razu z sukienkami ode mnie. O, widzicie, one się takie przez chwilę zrobiły ułożone na kształt czepka, po prostu trzeba je sobie na nowo ułożyć. No i są w porządku, no nie są najgorsze. I tutaj właśnie, tak jak powiedziałam, rano troszeczkę wody i będzie wszystko dobrze. Czepek, tak jak powiedziałam, zrobiłam początkowo dla siebie i w ogóle nie chciałam, żeby on, znaczy w ogóle go nie przewidywałam do sprzedaży w moim butiku, ale miałam tak od Was dużo zapytań, dlaczego na przykład tak długo moje włosy wyglądają ładnie, znaczy ładnie, wiecie, no generalnie kręcone włosy mają to do siebie, że różne warunki atmosferyczne wpływają na nie w Najczęściej na niekorzyść, bo one albo nie lubią zbytniej wilgoci, albo zbytniego słońca, albo i w ogóle wiatru. No ja po prostu bardzo często chodziłam w tych czepkach i uznałam, że dlaczego tylko moje włosy mają wyglądać jakoś tak w miarę rozsądnie, mogą też i wasze. Testowałam i dzisiaj zrobiłam dwa takie już finalne, które będą w butiku. Ja testowałam o różnych gramaturach tą dzianinę. I muszę Wam powiedzieć, że nawet testowałam z grubszej gramatury, bo my też jak wprowadzamy jakieś nowe materiały, to testujemy też inne, więc w ogóle wszystkie się sprawdziły bardzo dobrze, są naprawdę super. I wspomnę tutaj może tylko, że oczywiście to są nasze autorskie printy, sami je robimy, druk jest przyjazny dla zdrowia, jest oczywiście posiada wszystkie certyfikaty, więc o to się nie musicie bać. No i co? No i wspaniałe jest to, że możecie właśnie dopasować sobie je do garderoby, przewrócić na drugą stronę. Jak jest czarny, to w ogóle już czarny to pasuje do każdej opaski i możecie robić sobie z nim naprawdę wiele. I ja jeszcze sobie przemyślę dokładnie, które będą w butiku, no i zobaczycie sobie już niebawem. Myślę, że to chyba by było na tyle. Ja wiem, że wy byście jeszcze chciały poznać różne inne rzeczy odnośnie moich włosów, ale no co, no nie jestem znawcą od włosów, na swoich robię różne testy i nie polecam, żeby robić je w domu <laughs> nie pod opieką dorosłych. To by chyba było dzisiaj na tyle odnośnie moich włosów. Tak o nie właśnie dbam, tak sprawiam, że przez kilka dni wyglądają całkiem spoko, jak na nawet takie niekorzystne warunki. Bardzo jest mi miło, że byliście ze mną w kolejnym odcinku. Serdecznie Was pozdrawiam. Zasubskrybujcie mój kanał, włączcie dzwoneczek, to dowiecie się o kolejnych nowościach. I oczywiście zapraszam Was na Facebooka, na Instagram. No i serdecznie Was zapraszam na YouTube'a, na kanał mojego męża Dominika, który nagrywa piosenki i teledyski i tam je prezentuje, ponieważ bardzo często mnie pytacie, czyja muzyka leci w tle do moich filmików, kogo na przykład wciąga kosmos.
Kosmos wciąga, przestrzeń woła mnie.
Była gdzieś taka piosenka, pani Jolanta zapytała, serdecznie pani Jolanto pozdrawiam. To jest właśnie Dominik. Dominik komponuje czasem specjalnie do filmików specjalną muzykę do kolekcji. Ja mu opowiadam na przykład, że teraz właśnie będzie taka i taka inspiracja, że będziemy robić w tym stylu, w takim nurcie, że nastrój kolekcji jest jakiś konkretny. No i on się zamyka w studio, robi dla mnie specjalnie muzykę. I oczywiście myślę, że jego piosenki są na tyle inspirujące i mądre, że znajdziecie w nich cząstkę siebie, jeśli można tak powiedzieć. Także serdecznie Was również tam zapraszam. Uważam, że to jest mega zdolny facet i warto go po prostu wspierać. Pozdrawiam Was i do następnego filmu. Pa, pa!
Arcydzieło gotowe. Voila!